Launch in three, two, one.
Ale nuta wleciała. Dobra, o, mogę. Dawaj to. No dawaj! Piskamy. Zaraz tutaj się nam stanie coś. Dawaj, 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 dawaj. O! Co ty chcesz od tego? Co ty? Uruchomienie w trybie awaryjnym. Wczytywanie.
You have suffered minor head trauma.
Doznano niewielkiego urazu głowy. W tych okolicznościach można uznać to za optymalny wynik.
This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
P D został teraz ponownie uruchomiony w trybie awaryjnym i ma jeden cel – utrzymać cię przy życiu w obcym świecie.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Okej, dobra.
Good luck.
Dobra, mogę już? Tu mamy dziennik głosowy, to jest pewnie ten, ten. O kurde. Jak... A, dobra, pod tabem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A ja was witam serdecznie, z tej strony ja, BlackWarrior, a to jest zapowiadany odcinek z Subnautiki, znaczy zapowiadany, no mówiłam w tym filmie o tym. Ja pierdzielę, jak ja dawno nie grałam w takie gry. O ja pierdzielę. I nie wiem, gdzie jestem.
The Aurora suffered orbital hull failure.
Jestem
Cause unknown.
na wodzie.
Zero life signs detected.
Pyk. Wow. Bo, a może wejdę na razie do kapsuły, może coś tu jest faktycznie. Na przykład w schowku coś może być. Mamy flarę, żywność. Yy, czyli tutaj nic nie mamy. Dobra. Czyli musimy w sumie tutaj chyba pójść do schematów, zarządzania, to nie to. Yy, o kurde, kliknęłam przypadkiem ten.
Użyj fabrykatora, zasoby, materiały podstawowe, może narzędzia. Skaner. Przypnij. Okej. Czyli potrzebujemy złomu. Złomu. A żeby to zdobyć, potrzebujemy też i to. Okej. Dobra. Czyli wiemy już, co mamy stworzyć. Bynajmniej na początek. Jo, jak to fajnie było. Ja pierdzielę, jak fajna stworzonka. Rozbij fragment wapnienia, wapienia.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Okej.
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Okej, dobra. Zebrałam trochę jakieś tam rzeczy. Mamy jakieś kolejne. Mamy dwa już tytany. Co jest gites? Tak myślę. <laughs> Na sam początek chyba dobrze, nie? Już idzie. Dobra, więc teraz najpierw musimy wytworzyć baterię. Okej. I żeby baterię móc, to muszę ten skaner.
New blueprint acquired. The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
Okej. I... Dobra, mogę tego już usunąć to już? O, dobra, muszę w ten sposób odpinać. Okej. I... Guma silikonowa. Żebyśmy mieli czym się bronić w sumie. I narzędzie naprawcze chyba na razie nie. Tak myślę. A nie, czekajcie. Ja się cały czas mylę, że klikam tab, a nie wiem po co mam klikać ten tab. Szczerze tak powiem. Dobra, skanujemy. Skanuj. Pokrzywka żył... żyłkowana. Okej. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale okej. Koralowiec olbrzymi. Takie typowe odkrywanie na sam początek. Mm, to są jakieś stworzenia, ryby, nie ryby. Mam pytanie, gdzie ja mam płynąć, żeby... Bo tutaj szczerze jestem troszkę, nie wiem, tak dziwnie mnie tutaj chyba wzięło.
Meanwhile.
Mam pytanie, gdzie jest ten? Ta, ten, no. Te, te, te badyle. O, właśnie o to te badyle mi chodziło, nie? Muszę wynurzyć się. O, ryba tak samo się wynurzyła, jak fajnie. O, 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 o. Musimy mieć gumę silikonową, a żeby zdobyć gumę silikonową, nie pamiętam, co trzeba było mieć. Tutaj będę mogła to wziąć. Nie, ale mogę pnącze wodorostu wziąć i zbadać. Okej, i widzę stalkerów. Jakoś tak się nazywali, nie pamiętam, jak oni się tam nazywali, ale chyba tak się nazywali. Więc... Y
Oxygen.
Wiem, że oksygen, zaraz. Ja chcę zebrać.
Life on this planet grows in unusually distinct
Kurde, zaraz zdech. Nie! Nie! Wypłyniesz!
Added.
O! Się udało. Dobra. Wróćmy teraz w sumie do yy, tej kapsuły ratunkowej. Przy okazji może coś tu znajdziemy w tej wodzie. Nie wiem, co można znaleźć, ale coś może się znajdzie, nie wiem. Na przykład ryby i ryby i korale i w sumie nie wiem, czy coś jeszcze. Na razie wypływam sobie, po prostu zbieram podstawowe rzeczy, bo chcę jeszcze nożyk mieć, żeby móc się chociaż obronić przed czymś. A nie, bo jeszcze musimy system naprawczy zrobić. No tak, zapomniałam. No i tyle mi do noża wystarczy. I zauważyłam, że tutaj...
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Dobra, cicho bądź. To jest nam potrzebne.
The knife remains the only exception.
I tota w sumie jeszcze. I zaznaczmy sobie od razu ten... To w sumie. Dobra. Zróbmy jeszcze jedno. Okej, teraz możemy to zrobić. Będziemy szybciej chyba pływać, z tego co rozumiem.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials.
Prawda? Tak, o piętnaście procent, okej. Dobra. O kurde, ile mam grzybów klasowych.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Weź wyrzuć się. Dobra. Nie to! Przepraszam, kliknęłam escape'a przypadkiem, a to nie to miałam kliknąć. Yy, dobra. Żeby siatkę znaleźć, to trzeba te małe gówniaki znaleźć. A tutaj coś jest. A to jest złom. Złom to, złom się może przydać mi. Co dostałam za ten złom? Ten złom jest, nie wiem, jako nadustalony tutaj. Złom. Okej, więcej złomu. Eee, tylko ja nie pamiętam, gdzie te małe gówniaki były. Takie, te, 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 takie, co y, go, goniły nas później. Gdzie one były? Gdzie one są w ogóle? Jakiś skoczek. Chodź tu, zeskanuję. No stój! Skanuj to. Jaki mały... Dobra, skoczek. Jakiś nowy, lokalny, loka, lo, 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 nie mogę się wysłowić, walić. O! To! Wypłyniesz? No chodź! Kurde, się wystraszyłam tego.
O! Nawet w tlen. <laughs> Nie no, bez tego tlenu to, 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 to nawet nie ma czego pływać tam głębiej, bo to ten... To naprawdę... E, gdzie jest tu wapień?
Nie wiem.
Albo ja szukam tytanu, a tytan... Nie wiem, gdzie może być. Tak się rozglądam tutaj.
Oxygen.
Dobra, zaraz. Pytanie, gdzie jest tutaj ten wapień jakikolwiek, bo tak pływam i pływam, a tu nie widzę tutaj. Tym jest problem. A może ja mogę złom przerobić? Mogę złom przerobić na tytan? Czy coś? Chyba mogę, ale nie jestem pewna. Bo znalazłam wcześniej złom. I dopłyń. O, dobra, zajebiście. Mogę cię prze... Mogę przerobić złom na cztery tytanów aż. Łopanie! To dawaj dwa razy. I od razu można ruszyć po ten... Nie wiem po co, ale po coś można.
New blueprint acquired.
Mhm, tu jest potrzebne już akurat jeszcze lepsze rzeczy, ale ja ci powiem tak, że na razie wystarczy mi te siedemdziesiąt pięć, co mam, żeby cokolwiek.
Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planetfall.
Mhm. O, tutaj jest złom. Nawet nie zauważam, że tu jest złom. Ile mi to miejsca? Ten, ten złom tyle nie zajmuje. Dobra. Gdzie te małe gówna pływające są? O!
Califorms may have unexpected applications.
O, tu też jest. Dawaj ten wapień.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Dzięki. Wow.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool.
O! Widzę cię. Tak się atakuje. Auć. Dobra. Daj to siatkę. Złoto. Ruda srebra i ołów dostałam.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Tutaj widzę jakieś kryształki. Okej, jakieś kryształki, ale tu jeszcze coś widzę. Dawaj to.
Oxygen.
Dobra. E, dobra, zaraz trzeba przyspieszyć sobie.
E, o! Co, co jest? A dobra, bo to, to ten, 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 ten. Po prostu. Się spierdział. Dziad jeden. Ale niemiły. Dobra, teraz możemy zrobić system naprawczy. To jest konstruktor baz, ale tu trzeba, potrzebujemy chip komputerowy, zestaw elektryczny i baterię. Okej. Czyli to jeszcze nie mój poziom. Bynajmniej. Jeszcze nie teraz mogę. E, to było... E, to jest to, żeby usunąć. I teraz będziemy musieli też stworzyć to. Ale jak szkło zrobić? A, szkło się w ten sposób, z kwarcu. Okej. I standardowo butlę muszę wziąć. Czyli po prostu wezmę tą, co teraz mam. Tu gdzieś przeniosę. Zrobimy to tu, tu, tu. I to jest ta. Wysokopojemna. W takim razie. I teraz mamy ponad... Aha, tutaj to jeszcze lepsze. No bo czyli na sam początek mamy nawet gites aktualnie. I usmażona pęcherzówka od razu niech ląduje. Dobra, czyli coś jeszcze mogę tutaj aktualnie zrobić? No płetwy raczej nie, to by była, ale nie wiem, czy mam zestaw tutaj w ogóle odkryty. To jest ruda srebra, okej, to czyli to jeszcze cięższe. Okej, tutaj mamy wodoszczelna szafka, okej, szafeczka, znaczy się nie... Dobra, trzeba naprawić to. Napraw to. Na sam początek.
Life pod secondary systems online.
Okej.
Running full environment diagnostic and uploading results to databank.
Tutaj radio naprawiamy jeszcze. Okej. Mamy jakieś tutaj. Skan środowiska planety cztery pięć cztery sześć B. Planeta oceaniczna, okej. Uwagi bezpieczeństwa, może dać schronienie drapieżnikom klasy lewiatańskiej. Skażona woda. Planeta poza obszarem Federacji. Ratunek mało prawdopodobny. I należy badać otoczenia bez zabezpieczenia w postaci... Okej. Fauna, tutaj jest skoczek. Padlinożeca. Okej. Tutaj jest po prostu jego ten, może, pokrzywka. Jakieś tutaj pnącze, nie pnącze. Okej, takie typowe podstawowe rzeczy, co odkryłam na razie. Okej. Czyli mamy teraz to. Mamy ogniwo jakieś tu odkryte. Tutaj mamy to butle, oddycharka jest. Seaglide tutaj jest do znalezienia. Dwa fragmenty trzeba znaleźć. Przenośną konsolę pojazdów też trzeba znaleźć. I na razie to tyle z tego, co widzę. Tutaj mamy jakiś system, okej, tutaj pewnie te przypominajki, nie tylko i takie tam. Okej, to, to typowe podstawowe. Otworzę właśnie.
Received. Rescue operation will be dispatched to your location in nine, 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 nine hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
Mhm. Okej, rozumiem, czyli że nikt po mnie nie przyjdzie. Okej, zrozumiano. Włóknista siatka. Z czego się włóknista siatka robi w takim razie? Włóknista siatka. Czy tutaj mamy... Nie ma odkrytego, ale to może być dlatego, że... Zostaw to. Trzeba to najpierw zdobyć jakimś sposobem.
Meanwhile.
Kryształki, nie kryształki. Tutaj widziałam coś. Tutaj jest wapień. Dodam miedzi. Dobra, wybuchnął. Śmieć jeden. Wskoczył mi nagle. Dawaj ten w takim razie. Nie wiem, czy tutaj jeszcze może nie być jakiś dziad. Ale dobra. O! To było wcześniej tu? A może ja przepłynęłam obok, to też możliwe. Dobra, e, skaner mi jest potrzebny i trzeba poszukać. Tutaj nic, tutaj nic. Tu. Pusto. Muszę do góry. Utnij nożem. Dobra, zaraz. Przestań mi tutorialu wyskakiwać. Przecież wiem, co mam robić. Chyba. Tutaj coś jest. Co to jest? Fragment pułapki grawitacyjnej. Okej, jeden z dwóch. Okej. Pierwszy raz to widzę. Na moje oczy. Eee, dobra. Brak miejsca w ekwipunku. Aha. Eee, dobra, na razie to mogę upuścić. Tego z... Ale no bo przestań, no. Eee, dobra, i tylko tyle. To jest złom. Ja nie mam miejsca aktualnie ten złom. Nawet jakbym chciała, to nie wezmę, bo nie mam miejsca. Ja pierdzielę. Dobra, czyli trzeba znaleźć sobie teraz fragment do Seaglide'a i będzie łatwiej mi w życiu. Chyba. Ja pierdzielę, daleko mam do tego statku. Na pewno nie pamiętam, czy tutaj byłam w sumie. Może byłam, może nie przyuważyłam. Nie wiem.
Five minutes later.
Zobaczmy, co ja tu w ogóle mogę stworzyć sobie jeszcze. Mamy tutaj te, te, te flary, mamy skaner, tutaj mamy to już. Narzędzie nawigacyjne. Umieszcza holograficzne dyski narzędzia nawigacyjnego, używane w celu znalezienia drogi powrotnej z jaskiń, bądź z miejsc, gdzie nawigacja jest utrudniona. Maksymalnie dwadzieścia dysków na ścieżkę. Okej. I tu jest konstruktor baz, który nie mogę pewnie jeszcze skraftować, bo O ja, ja pierdzielę. Ile tego tutaj jest? Tutaj jest dużo, dużo. Tutaj trzeba pęcherzówkę. O. Co jest? Tutaj można ten. Zaka- zakonserwowana. Tutaj nie mamy, ale coś tam się jeszcze podkrywało. No dobra, no to czyli co? Szukamy teraz jakiegoś fragmentu e, Seaglite'a. Dobra, tylko gdzie ja mogłabym wypłynąć? To jest pytanie. Tak, żeby znaleźć te rzeczy. Tutaj, tutaj chyba byłam. Po tej stronie, tutaj. W tym miejscu chyba było mnie. Chociaż teraz nie widzę tych rzeczy. To, to może... Gdzie to było? Tutaj jest dużo złomu. Widzę jakąś część. Tutaj coś jest. To może... Jest fragment przenośnej konsoli pojazdów. jeden na trzy. Ok, czyli coś mamy już zdobytego. Ok, fajnie, fajnie. Tutaj kolejny fragment. Ok, świetnie. Neonówka. Jakaś pływa. Tutaj jest jakiś płaskowiec. W początku myślałam, że coś płynie tu. Parzydełkowiec. Kim ty jesteś? Pierwszy raz cię widzę w tej grze. Ale możliwe, że to po prostu ja jestem. Dobra, tam nie chcę na razie wypływać. Nie to jest moim na razie priorytetem. Chciałabym odnaleźć jakiekolwiek ten rzeczy. A tylko spróbuj do mnie podejść. Spróbuj, a cię przerobię na sushi. To jest złom. Ja nie chcę na razie złomu brać. A ty nie wynoś tego złomu, oddaj go. Wyniósł złom i se poszedł. Czy ja dobrze widziałam tutaj ten? Tak, tutaj coś, coś jest. Dobra, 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 dobra. Co to jest? Okej, do przenośnej konsoli. Okej, i już będę miała przenośną konsolę odblokowaną. O, jak fajnie.
New blueprint acquired.
Zajebiście, cieszę się z tego. E, tutaj coś jest. Tu coś jest. Osad soli. <gasps> Fragment skutera Seaglite'a. O, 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 o. O to mi chodziło, dobra? E, kolejna jest tutaj sól. Weźmiemy ją. I tutaj coś może być. Tam coś jest. Dobra, trudno. Najwyżej będę musiała się bić z tym stalkerem, nie? Co tu jest? Błagam do Seaglite'a. Jest! Do Seaglite'a! Dawaj tu, dawaj ten skarb, bo nie widzę. Kurde, wystraszyłam się tego dźwięku.
New blueprint acquired.
<laughs> Ani mi się waż. Jestem... Jestem uzbro... uzbrojona, słyszysz?
Ani mi się... O, wy dziady jedne. Widzę cię, widzę. O ty gnoju, próbowało do mnie podpłynąć. Już zostanie przerobiony na sushi. O ty!
Seek fluid intake.
Dawaj, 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 chodź. Spokój. Chodź tu, sushi moje przyszłe. Chodź tu, powiedziałam. Gdzie uciekasz? Wracaj się tu.
thirty seconds.
Moje sushi ucieka. Co ty pod... Co wy tak płyniecie do mnie? No co jest? Odczepta się ode mnie. One są podejrzane. Ja nie chcę. Zostaw mnie. E, na początek to ja chcę tą żywność, bo zaraz umrę <laughs> ze spragnienia. A nie powinno tak być. E, pić mi się chce. Pić, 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 pić. Zjedz.
Vital signs stabilizing.
Aha. dwadzieścia. To tylko daje dwadzieścia. Mhm. Y, miałam zobaczyć tego Seaglide'a. Okej, zaraz, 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 zaraz. Najpierw chcę przerobić złom sobie. Eee, smar, miedziany przewód, bateria. Okej, czyli to trzeba tak. Eee, smar. To. Eee, miedziany przewód, który mogę wykraftować. I uwaga, i tą baterię, co jest potrzebne. O, mam akurat chyba ten grzybek. Więc mogę schować trochę tytanu i wziąć trochę grzybka. Okej, i teraz powinno być gites yy, do tego. I będę chyba mogła jeszcze stworzyć z tego, co... Nie, miedziany chyba już mam. Ten przewód, więc zostaje tam tylko smar, który zos- zostawiłam ten. Ale dobra, to najpierw może tutaj zajmę się tym, co mi nie jest potrzebne w sumie. Czyli to mogę zostawić, to, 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 to. Dobra, już nie mogę nic... O kurde, już nic nie mogę zostawić. Świetnie, dobra, czyli teraz muszę płynąć z powrotem na wprost, czyli tam, żeby wziąć do smaru, okej. O, weźmiemy dwa po prostu. Tak, tak, tak na zapas, tak na wszelki wypadek. Okej, rozumiem, że coś się stanie, ale mnie to zbytnio nie interesuje, bo mnie aktualnie interesuje, żeby zrobić smar.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Dziękuję. I teraz Seaglide'a i... I czuję się lepiej, jak mam Seaglide'a teraz.
Seaglide will increase your effective exploration range.
A czy coś mogę zrobić?
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
Tą... To mogę zrobić jeszcze w sumie teraz. Jeszcze chyba to sobie zrobimy. Dobra.
This is LifePod three, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. Three out.
Signal location uploaded to P D A.
O! Kapsuła ratunkowa trzy. Płycizna. Płycizna. A, dobra, płycizna. Czyli, że na nisko będzie. Zała-, załoga zgłasza uszkodzenie skutera Seaglide. Okej, dziękuję. Ale nie o to mi chodziło. O, ale mogę to stworzyć, zajebiście. To będzie dużo przydatne, bo aktualnie nie mam miejsca, a potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy, tak zwanego tego. A nam jest potrzebne w takim razie to jeszcze i to i to.
Two hours later.
Mam wszystko, co jest mi potrzebne. Najpierw muszę zrobić to. Teraz mogę zrobić baterię. I na sam koniec mogę zrobić chipa. Nie zrobię chipa, bo nie mam miedzi z tego, co widzę. Jednak mam miedź, nieważne. E, teraz tu miedziany przewód, żeby zrobić chipa. I mamy konstruktor baz.
New blueprint acquired. The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Zaawansowany zestaw elektroniczny. Okej. Pytanie, czy coś się więcej mi pojawiło tutaj aktualnie? No, nie widzę tutaj. Okej, tutaj nic takiego. Tutaj jedynie to, to się pojawiło nowego, więc tutaj widzę, że jest jakiś lepszy do wody. Tu. Ale to trzeba mieć próbkę tuby koralowej i osad soli, więc no. No to cóż, yy, mam nadzieję, że dzisiejszy wam się odcinek podobał. Taki dosyć króciutki, ale bardzo szybko tutaj w sumie zrobiłam rzeczy. Bardzo dużo w sumie zdobyłam jak na sam początek, co jest trochę dla mnie zaskoczeniem. Ale tak, w następnym odcinku planuję się udać do tej kapsuły ratunkowej trzy, która jest właśnie w tamtym miejscu. I zobaczyć, co tam się w sumie stało. Mamy Seaglide'a, mamy nóż, więc mam czym się bronić, mam co tutaj co ten. Więc no, to na tyle. Życzę wam miłego dzionka i cześć!